To może zacznijmy.
To może zacznijmy.
No dobrze.
Z radością nagrajmy kolejny <laughs> odcinek.
Dzisiaj za sprawą, no i właśnie,
Za sprawą użytkownika, który
którego zaraz znajdziemy.
polecał, stwierdził, że utwór Litwy jest bangerem.
Banger!
Będziemy słuchać Litwy. I sprawdzimy, czy to właśnie... Czy właśnie tak to wygląda?
Faktycznie jest banger.
Alanowiczek.
Mam.
Pozdrawiamy bardzo serdecznie, dziękujemy za komentarz i sprawdzamy, co w tym roku zaprezentuje nam Litwa.
Co tam w trawie piszczy?
Ale w zeszłym roku Litwa miała utwór
Monikę Linktę?
Stay, Linkite i Stay.
Linkite. Yeah.
2 lata temu też Monikę, tylko że Monikę Liu z utworem Sentimental, ale w 2021 fantastyczny zespół, bardzo nam się podobał, The Roop.
Kolejną. A 3 lata temu nie mieli Moniki.
I
Ale osobiście mi się bardziej podobał utwór z 2020 o On Fire niż Discotheque.
kiedy nie pojechali, kiedy była pandemia, tak, dyskoteka. Niemniej jednak oba te utwory miały sobie coś fajnego, były klimatyczne.
No miały część wspólną taką, że ten sam zespół.
Nie bez powodu zajęli 8. miejsce wtedy, kiedy wystąpili.
No tak. Ale może już dość o przeszłości.
Dobrze.
Co my mamy tym razem za bangerowego z Litwy? Znowu, niestety,
Niestety.
nie ma <laughs> teledysku. Znaczy, jest jakaś orkiestralna wersja, ale myślę, że to by trochę zaburzyć mogło oceny.
A, no tak, no już troszkę. No, raczej nie wystąpi w takiej wersji na Eurowizji.
Tak, więc znów jesteśmy skazani na występ na żywo.
Trochę jesteśmy zawiedzeni, bo w zeszłych latach było chyba więcej tych nagrań.
No w ogóle się okazuje, że teraz tak już 10, nie wiem ile tych tak już nie liczę, ale może gdzieś nie przesadzam, ale
No nie, ale około kilka nagrań już wrzucili na żywo, więc jest to bardzo wykrzywione teraz, no ale chcemy dokończyć nasze wrażenia.
no już mamy. Tak, więc jakby już część zespołów i tak to już jest robione na szybko, więc bo ile mamy? Obecnie 10 dni do Eurowizji, już nawet nie liczę.
No już, który jest dzisiaj? No około 10 dni, no dobrze.
No prawie coś około. Dobra, przejdźmy do Litwy. Łotwy, przepraszam. Nie, Litwy. Bo Łotwę, tak, Łotwa jest następna, nieważne.
Litwę. Litwę będziemy słuchać, a Łotwa będzie później.
Szmajkowski po tym z Litwy.
Nie, nie, nie. Bardziej bym powiedział, że wiesz co, to ten chłopak, który... Nie, no dobra. Maciejczyk, ale nie.
No dobra, nieważne, lecimy.
Nieważne.
Fajnie, że po swojemu śpiewają, w sensie w swoim języku.
No a tutaj już mniej powerowy ten refren. Tak, no ten, wiesz, coś tam mogłoby lepiej. Więcej można było tam dać. Myślę, że po początku na pewno.
Czemu? Znaczy na pewno jest energiczny ten utwór, tak? W sensie...
No właśnie ten refren tak kurczę to jakby...
Inaczej, instrumental sugeruje nam, że ten utwór jest energiczny, natomiast śpiew wokalisty już jakby trochę mniej.
No to tak. Jakby nie był pewny tego, że to ma być energiczne.
Dobrze, pokażmy dalej.
O!
Szczerze?
No.
Gdyby mi ktoś puścił sam instrumental tego, to by było mega. Bo to jest naprawdę taki bardzo mocno zarysowany ten bas analogiczny, te uderzenia właśnie bębnów.
No tak.
Jeszcze tam w międzyczasie idzie jakiś taki
Co ja ci chcę jeszcze powiedzieć, że w ogóle tak sobie pomyślałem, że jak już jak słuchamy niektórych utworów na żywo, to tak dla, no nie wiem, takiego utwierdzenia się w przekonaniu, powinniśmy jeszcze chociaż tak na szybko przelecieć chociaż audio.
takie tum tum, też jakieś takie pady.
Audio w sensie studyjne. Już nawet bez teledysku, ale żeby chociaż mieć, wiesz, taki zarys w porównaniu do tych innych poprzednich, co słuchaliśmy. Żeby ta ocena jednak na naszej tabeli była bardziej miarodajna. Ale to już najpierw przesłuchajmy tego do końca.
No, dokończ.
Już nawet poza wizją można, ale... Nie wiem czemu, ale... Kurczę, powiem tak. Jakby innego wokalistę dać do tego, bo on jakby...
No ja mam troszkę taki dysonans między tym, co słyszę w instrumentalu, a tym, co słyszę tutaj.
No...
No i znowu, instrumental po prostu hypuje niesamowity hit, nie? Rzeczywiście banger.
Tutaj ktoś się, wiesz, drzeć powinien po prostu na tej scenie, a tutaj tak jest... No tak...
No. Baby Lasagna na przykład.
Chłop bardziej do... No, chłop bardziej do ballady jakiejś, no.
Albo Karia.
No o!
On sobie tam delikatnie tak w sumie śpiewa z tym refrenem.
Chyba że taki był zamysł po prostu, no nie? Że...
Może, no ale w sumie to takie trochę niespójne jest dla mnie, nie?
No też mi się wydaje, że no kurczę, wstawić kogoś innego tutaj do tego, no nie do tej piosenki, no. Nie no, trzeba przyznać, ma potencjał bangerowaty, że tak powiem.
Potencjał ma. Nie no, bo ten instrumental bardzo taki klubowy i taki, wiesz, no z takim pierdzielnięciem naprawdę.
Mhm. No dobrze, to teraz
No to tak na szybko właśnie jeszcze, żeby zobaczyć.
chwilę cięcia. Myślę, że bo to już nie ma sensu na wizji tego robić, tylko po prostu
Dobra, przesłuchamy. Gdyby on potem wszedł takim
screamem takim, no nie?
lock down, lock down, da, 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 da.
No dokładnie, takie kurna i się bawisz, no nie, przy tym.
Przesłuchaliśmy sobie też audio.
Mhm.
No wiadomo, że wersja studyjna jest zrealizowana tak, żeby wokalista...
No wiadomo, lepiej to wszystko troszeczkę brzmi, ale nie zmienia to jakby takiego głównego clue naszego...
Tak. Mimo wszystko trochę mało tego wokalu w tym...
Mało wokalisty.
Mało wokalista, taki mało jest...
On taki strasznie skryty jest, taki kurczę nie widać go.
Wokalista jest mało wyrazisty w tym po prostu. I to jest taki delikatnie wycofany, może taki trochę tajemniczy. No nie wiem, czy to był taki zamysł, ale no mi właśnie z tym instrumentalem, który tak pcha do przodu, on się tak trochę cofa.
Tak jakby... Ja bym powiedział, że to nie była piosenka skrojona pod niego.
Pod niego. No troszkę tak.
No. Że ktoś jednak...
Bo sam utwór ma potencjał, tylko kurczę no...
Mhm.
Może w delikatnie innym właśnie...
W innym tonie.
W innej obsadzie.
Jakiś mocniejszy głos, taki bardziej...
Tak, na refrenie trochę pokombinować, żeby nie było tylko delikatnego tego tam, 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 tylko wiesz, gdzieś tam uderzenie tego wokalu, chociaż na ostatnim refrenie. No troszkę niedosyt, można powiedzieć, że się czuje.
Tak, bo ani tu wokalnie jakoś właśnie nie było niesamowitych tutaj.
Troszeczkę taki niedosyt. Znaczy, przyjemny głos taki, ale no...
No ale no nie na taką piosenkę myślę, w sensie faktycznie nie na taki utwór.
No mówię, ja miałem taki straszny dysonans, gdzie instrumental po prostu parł do przodu, a wokalista troszeczkę się cofał, nie?
<laughs> Ja bym powiedział, że ten właśnie, wiesz, pędzi, ten instrument tam leci, a właśnie jest przyczepiony do niego właśnie wokalista i tak, o, i go tak ciągnie ten instrument, a on tam, no dobra, o.
A wokalista jest przyczepiony? <laughs> Nie wiem, czy to dokładnie...
No myślę, że to idealnie obrazuje. Tak jak
No może troszkę...
na sankach ktoś by był ciągnięty, no ja tam tak właśnie, o dobra.
Lepszy czy gorszy niż Luna?
O, zapomniałem, że to trzeba ocenić.
A, właśnie. Pewnie nawet nie wpisałeś nazwy.
Nie wpisałem nazwy.
<laughs> Miałeś czas. Miałeś dużo czasu.
Miałem czas. No to przejdźmy do tabeli, albo...
Dobra. Najpierw lepsze czy gorsze niż Luna?
Nie no, <laughs> powiem ci tak, niestety gorszy niż Luna. Wiesz dlaczego? Bo jeżeli powiedziałbym, że lepszy niż Luna, to automatycznie by oznaczało, że ten utwór byłby wyżej niż na przykład Włochy, niż na przykład Belgia, niż na przykład San Marino.
<clears throat> Dobra, gorszy niż Luna.
No mówię, że gorszy niż Luna.
Gdzie w takim razie według ciebie można by było ich umieścić?
Za Włochami, za Belgią, w okolicach Luksemburgu i San Marino. Tak mi się wydaje.
Za San Marino? Trochę przed Izraelem? Chociaż kurczę.
Za San Marino.
No bo jednak tam był taki rockowy z pazurem i miał tą energię.
No tutaj Bićk też miał energię.
No bicik, ale to wokalista niby ma robić robotę, nie?
No tak.
Chociaż widzisz, ja mam teraz ten problem z Raven, bo ja nie wiem, czy ona nie była...
Podobnie. Raven. No, że co?
Czy nie była lepsza niż tutaj jak...
Gdzie jest Raven?
No jest na 19 pozycji.
No dobra, ale to wtedy co, że
Nie, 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 dobra, już nie kombinuj, ja nie będę kombinował tak jak...
Izrael, Francja i...
Po prostu zróbmy ich za San Marino i potem będziemy dyskutować. Bo to szkoda teraz czasu na te dyskusje, które i tak się odbędą.
Oj, to jest, będzie mocarny odcinek, też czuję. Przedługi i przegadany.
I przenudny.
I przednudny.
<laughs> Nie wiadomo, zobaczymy. Może będzie jednak coś ciekawego. A więc Litwa wędruje na 18. Lokatę. Znaczy, to jest trochę złe słowo, bo to nie jest spekulacja, jakie miejsce zajmie finalnie.
Znaczy inaczej, no jest szansa, że jak ktoś, wiadomo, będzie przed nimi, to jeszcze po prostu spadną, więc no aktualnie jest na tym miejscu.
Tak. Póki co tak to wygląda. Dajcie znać, jak wam się podoba Litwa. Czy banger, czy mniejszy banger, czy coś by dało się zmienić w tym utworze, żeby było jeszcze fajniej.
Zgadzacie się, nie zgadzacie się?
A może uważacie, że w ogóle jest niedoceniona i jest za nisko. Chętnie posłuchamy waszych opinii. Dzięki za cierpliwość, dzięki za obecność. Trzymajcie się, cześć.
No.